Adam Mickiewicz, Reduta Ordona, opowiadanie adiutanta. Nam strzelać nie kazano. Wstąpiłem na działo i spojrzałem na pole. Dwieście armat grzmiało. artylerii ruskiej ciągną się szeregi. Prosto, długo, daleko, jak morza brzegi. I widziałem ich wodza. Przybiegł, mieczem skinął jak ptak jedno skrzydło wojska swego zwinął. Wylewa się spod skrzydła ściśniona piechota, długą czarną kolumną, jako lawa błota nasypana iskrami bagnetów, jak sępy czarne chorągwie na śmierć prowadzą zastępy. Przeciw nim sterczy biała, wąska, zaostrzona, jak głaz bodzący morze Reduta Ordona. Sześć tylko miała harmat, wciąż dymią i świecą. I nie tyle prędkich słów gniewne usta miecą. Nie tyle przejdzie uczuć przez duszę w rozpaczy, ile z tych dział leciało bomb, kul i kartaczy. Patrz, tam granat w sam środek kolumny się nurza, jak fale bryła lawy, półk dymem zachmurza. Pęka śród dymu granat, szyk po niebo leci i ogromna łysina śród kolumny świeci. Tam kula lecąc, z dala grozi szumi wyje, ryczy, jak byk przed bitwą, miota się grunt ryje, już dopadła, jak boa śród kolum się zwija, pali piersią rwie zębem oddechem zabija. Najstraszniejszej nie widać, lecz słychać po dźwięku, po waleniu się trupów, poranionych jęku, gdy kolumna od końca do końca przewierci, jak gdyby środkiem wojska przeszedł Anioł Śmierci. Gdzież jest król, co na rzezie dłumy te wyprawia? Czy dzieli ich odwagę? Czy pierś sam nadstawia? Nie. On siedzi o 500 mil na swej stolicy, król wielki, samowładnik świata połowicy. Zmarszczył brwi i tysiące kibitek wnet podpisał tysiąc matek opłakuje dzieci. skinął padają knuty od Niemna do Chiwy. Mocarzu, jak Bóg silny, jak szatan złośliwy! Gdy Turków za Bałkanem twoje straszą spiże, gdy poselstwo paryskie twoje stopy liże, Warszawa jedna twojej mocy się urąga, Podnosi na cię rękę i koronę ściąga. Korona Kazimierzów chrobrych z twojej głowy bo ukradł i skrwawił synu Wasilowy. Cardziwi się, ze strachu drżą zburczany, Car gniewa się, ze strachu mrą jego dworzany. Ale sypią się wojska, których Bóg i wiara jest car, car gniewny, umrzem rozweselim cara. Posłane wódz kaukaski z siłami pół świata, wierny, czynny i sprawny, jak knut w ręku kata. Uraura, ura, patrz, blisko reduty, już wrowy walą się na faszynę kładąc swe już czernią się na białych sadach wałów. Jeszcze reduta w środku, jasna od wystrzałów. Czerwieni się nad czernią, jak w środek mrowiska wrzucony motyl błyska. Mrowie go naciska. Zgasł. Tak zgasła reduta. Czyż ostatnie działo strącone złoża łoża piasku paszczę zagrzebało? Czy zapał krwią ostatni bombardyje zalał? Zgasnął ogień już Moskal rogatki wywalał. Gdzież ręczna broń? Ach, dzisiaj pracowała więcej Niż na wszystkich przeglądach Za władzę książęcej. Zgadłem, dlaczego milczy, Bo nieraz widziałem Garstkę naszych walczącą Z Moskali nawałem. Gdy godzinę wołano dwa słowa Pal, nabij! Gdy oddechy dym tłumi, trud ramiona słabi, a wciąż grzmi rozkaz wodzów, w reżołnierza Na koniec bez rozkazu pełnią swą powinność. Na koniec bez rozwagi, bez czucia, pamięci, żołnierz jako młyn palny nabija, grzmi, kręci. Broń od oka do nogi, od nogi na oko, aż ręka. Władownicy długo i głęboko szukała, nie znalazła, i żołnierz pobladnął, nie znalazłszy ładunku, już bronią niewładną, i uczuł, że go pali strzelba rozogniona, upuścił ją i upadł. Nim dobiją skona. Takem myślił, a wszaniec nieprzyjaciół kupa, już lazła jak robactwo na świeżego trupa. Pociemniało mi w oczach, a gdy łzy ocierał, słyszałem, że coś do mnie mówił mój generał. On przez lunetę wspartą na mojem ramieniu długo na szturm i szaniec poglądał w milczeniu. Na koniec rzekł: Stracona. Spod lunety jego wymknęło się łez kilka. Rzekł do mnie: Kolego, wzrok młody, od szkieł lepszy, Patrzaj tam na fale. Znasz Ordona? Czy widzisz, gdzie jest? jenerale, czy go znam? Tam stał zawsze. To działo kierował. Nie widzę. Znajdę. Dojrzę. Śród dymu się schował. Lecz wśród najgęstszych kłębów dymu, ileż razy, widziałem rękę jego dającą rozkazy. Widzę go znowu. Widzę rękę. Błyskawice. Wywija, grozi wrogą. Trzyma palną świecę. Biorą go, zginął, o nie, skoczył w dół, do lochów. Dobrze, rzecze generał, nie odda im prochów. Tu blask, dym, chwila cicho i huk jak stu gromów. Zaćmiło się powietrze od ziemi wyłomów. Harmaty podskoczyły jak wystrzelone, toczyły się na kołach, lądy zapalone nie trafiły do swoich panew. I dym wionął. Prosto ku nam i w gęstej chmurze nas ochłonął i nie było nic widać prócz granatów blasku i powoli dym żedniał, opadał deszcz piasku. Spojrzałem na redutę, wały, pal palisady, działa i naszej garstka i wrogów gromady. Wszystko jako sen znikło, tylko czarna bryła ziemi niekształtnej leży rozjemcza mogiła. Tam i ci, co bronili, i ci, co się wdarli, pierwszy raz pokój szczery i wieczny zawarli. Choćby cesarz Moskalom kazał wstać, już dusza moskiewska tam raz pierwszy cesarza nie słusza. Tam zagrzebane tylu set ciała imiona. Dusze gdzie, nie wiem, lecz wiem, gdzie dusza ordona. Odbędzie patrą szańców, bo dzieło zniszczenia w dobrej sprawie jest święte, jak dzieło stworzenia. Bóg wyrzekł słowo: stań się, Bóg i zgiń wyrzecze, kiedy od ludzi wiara i wolność uciecze. Kiedy ziemię despotyzm i duma szalona obleją jak moskale redutę ordona, karząc plemię zwycięzców zbrodniami zatrute, Bóg wysadzi tę ziemię, jak On, swą redutę.